Agnieszka i Marek Perepeczko wzbudzali zainteresowanie nie tylko w polskim świecie artystycznym, ale również poza jego granicami. Ich historia miłości, pełna pasji i zawirowań, wciąż przyciąga uwagę wielu osób. Czasy, w których żyli, były dla nich pełne wyzwań, jednak w żadnym momencie nie powątpiewali w to uczucie, jakie do siebie żywili. W dniu szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku Agnieszka odnotowała znaczący sukces dzięki roli Simony w popularnym serialu M jak miłość. Ta rola wyniosła ją na szczyty uznania w polskiej telewizji. Po zakończeniu przygody z serialem, aktorka rzadko pojawiała się na ekranach, skupiając się na innych pasjach twórczych, takich jak pisanie książek oraz prowadzenie agencji fotograficznej. Co ciekawe, jest autorką kilku książek, w tym inspirującej pozycji Babie Lato, czyli Bądź szczęśliwa całe życie. Agnieszka i Marek poznali się w dość nietypowy sposób, podczas egzaminów do szkoły teatralnej, gdzie Marek od razu zwrócił uwagę na Agnieszkę stojącą w kolejce do dziekanatu. Choć ich związek przechodził przez różne etapy, potrafili utrzymać silną więź przez wiele lat. Para zdecydowała się na małżeństwo w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, a ich wspólne życie obfitowało w czułość i wzajemne zrozumienie. Mimo że przez długi czas dzieliła ich znaczna odległość, ich uczucie nigdy nie przygasło. Agnieszka wyjechała do Australii, gdzie realizowała swoje marzenia zawodowe, podczas gdy Marek pozostał w Polsce. Kontakt mimo odległości pozostawał silny, a oni sami wspierali się nawzajem. Z upływem lat Marek dołączył do żony i razem tworzyli niesamowite chwile. W życiu artysty, niestety, nadeszła kryzysowa chwila, gdy w roku dwa tysiące piątym Marek przeszedł atak serca, co pozostawiło Agnieszkę w głębokiej żalu. Ich związek, mimo wszelkich trudności, oparty był na głębokiej miłości i przyjaźni, o czym Agnieszka często wspomina w wywiadach oraz książkach. Ich historia jest dowodem na to, że prawdziwe uczucie potrafi przetrwać najtrudniejsze momenty. Budowane przez lata relacje pozwalały im cieszyć się sobą nawzajem, niezależnie od dzielących ich kilometrów. Teraz, gdy Agnieszka kończy osiemdziesiąt trzy lata, wspomina wszystkie te momenty z uśmiechem na twarzy. Jej miłość do Marka wciąż żyje, a ich wspólne chwile pozostają zapisaną w sercu historią. Mimo że życie przynosi różne wyzwania, ona potrafi się odnaleźć w swojej pasji i twórczości, przypominając nam, że miłość i pasja mogą tworzyć piękny obraz życia.